Jako przedstawiciel Stowarzyszenia Głos Chmielinka i radny Rady Miejskiej Lwówka chciałem przedtem, nim Pan otworzy tutejszą dyskusję publiczną, przeczytać takie krótkie oświadczenie. Ja już przejdę od razu do czytania w imieniu mieszkańców Chmielinka i swoim, i Stowarzyszenia Głos Chmielinka. Należy stwierdzić, że wybór terminu wyłożenia w okresie wakacyjnym, jak i miejsca oraz godziny rozpoczęcia dyskusji publicznej jest ze strony Pana Burmistrza świadomą manipulacją w naszym zdaniem, w swoim założeniu zmierzającą do ograniczenia udziału społeczeństwa w tzw. konsultacjach społecznych, w Pana rozumieniu. Dyskusja publiczna nad rozwiązaniami przyjętymi w projekcie aktu planistycznego wprowadzona do procedury sporządzenia tego aktu jest formą udziału tzw. czynnika społecznego. Cechą dyskusji publicznej jest zatem zamiar wysondowania opinii, poglądów i stanowiska określonej grupy społecznej lub zainteresowanych osób i środowiska. Jako radny Rady Miejskiej wraz z sołtysem, idąc od domu do domu, uzyskaliśmy od mieszkańców Chmielinka jednoznaczne stwierdzenie, że ze względu na miejsce dyskusji, jak i termin oraz godzinę rozpoczęcia nie są w stanie uczestniczyć w tej dyskusji. Za wszelką cenę tak zwanym rzutem na taśmę, łamiąc obowiązujące procedury, naszym zdaniem, chce Pan jako burmistrz doprowadzić, przepraszam, do umożliwienia inwestorowi budowę farmy wiatrowej na zasadach obowiązujących przed wejściem tzw. Ustawy odległościowej. Biorąc pod uwagę interes i opinie oraz protesty mieszkańców w sprawie budowy farm wiatrowych w rejonie Chmielinka, jako najbardziej zainteresowanych skutkami oddziaływania elektrowni wiatrowych, wzywam Pana jako burmistrza miasta i gminy do wycofania obwieszczenia o wyłożeniu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dotyczącego farmy Chmielinko 1 i terenu kopalni kruszywa naturalnego i wyłożeniu go w proponowanym wyżej w okresie, we wniosku, który wcześniej złożyłem, dzisiaj powtórny wniosek, lub po sezonie wakacyjnym, to jest w miesiącu wrześniu 2016. Do wiadomości wojewoda wielkopolskiej. Podpisał Krzysztof Czarkowski w imieniu mieszkańców. Dziękuję.
A mogę to pismo pan zostawić? Bo to będzie do protokołu dołączone.
Cały ten wniosek jest złożony w Urzędzie Miasta i Gminy. Tak? Przepraszam, bo powiedziałem przy panu.
Witam Państwa bardzo serdecznie w naszym Ośrodku Kultury. Rozpoczynamy wyłożenie projektu miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla fermy wiatrowej Chmielinko 1.
Wbrew pozorom to, co tu było odczytane na oświadczeniu, nie jest to dyskusja publiczna, jest to wyłożenie planu. To jest całkiem inna procedura. 28 czerwca 2016 roku od firmy ITP otrzymaliśmy poprawiony projekt gotowy do wyłożenia do publicznego wglądu. W dniu 5 lipca 2016 roku ogłoszenie do prasy, wysłaliśmy ogłoszenie do prasy, zamieściliśmy informację na BIP-ie, w jakiej dotyczące planu i prognozy. I teraz parę informacji takich dla Państwa. Projekt planu wyłożony jest na okres 21 dni. Od 13 lipca 2016 roku do 3 sierpnia 2016 roku. Uwagi do planu można składać do 17 sierpnia 2016 roku. Uwagi i wnioski do prognozy można składać do 24 sierpnia 2016 roku.
Jeśli będą pytania do mnie konkretne, to będę udzielała odpowiedzi. Nie wiem.
Ja bym miał takie pytanie tutaj, bo już wstępnie rozmawiałem z burmistrzem na temat ustawy, która została uchwalona w maju, została podpisana przez prezydenta, obowiązywać będzie od 16 lipca, gdzie jest warunek odległości od budynków mieszkalnych, dziesięciokrotność wysokość wieży. W momencie nie dotyczy to planów zagospodarowania, które już zostały uchwalone. I w związku z tym takie mam pytanie, czy jest sens procedować ten temat, skoro nadzór wojewody, bazując na tej ustawie odnośnie wiatraków, tutaj to jest ustawa, sobie to pozwoliłem wydrukować, o inwestycjach w zakresie elektrowni wiatrowych, uchyli to, bo my pewne koszty ponosimy. Ustawa obliguje nas uwzględnienie tych odległości, które są w ustawie. Planu zagospodarowania przestrzennego nie mamy, jesteśmy w trakcie uchwalania. W związku z tym mam obiekcję, czy jest sens procedować ten temat.
Ja może odpowiem na to pytanie. Jest faktem, że artykuł 6 tej ustawy w punkcie pierwszym mówi, że organ gminy przy sporządzeniu oraz uchwaleniu studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy lub jego zmiany, jeżeli zrobimy tą procedurę, to robimy to na podstawie starej uchwały, ale w artykule 15 tej ustawy pisze tak. Plany miejscowe obowiązujące w dniu wejścia w życie ustawy zachowują moc. Punkt trzeci. Jeżeli w planie miejscowym, o którym mowa w ustępie drugim lub w ustępie siódmym punkt pierwszy przewiduje się lokalizację elektrowni wiatrowej, organ administracji architektoniczno-budowlanej odmawia wydania pozwolenia na budowę, a organ prowadzący postępowanie w sprawie decyzji środowiskowych uwarunkowanych odmawia zgody na realizację przedsięwzięcia, jeżeli ta inwestycja nie spełnia wymogów, o których mowa w artykule 4. My, ustalając plan zagospodarowania przestrzennego, określamy maksymalną wysokość turbin wiatrowych. Turbiny wiatrowe oddalone są od zabudowań w granicach 1000-1300 metrów. I kto zabroni inwestorowi postawić wiatrak, który będzie spełniał wymogi nowej ustawy?
Mam jeszcze jedno pytanie i uwagę do tej ustawy, bo tam jest również taki jeden punkt, który mówi, że jeżeli plan zagospodarowania przestrzennego będzie wyłożony przed wejściem w życie ustawy, to będzie procedowany według starych przepisów. I teraz pytanie, który przepis jest nadrzędny, bo
Tak.
Ja nie doczytałem tego.
jest taki punkt i jest wyraźnie napisany.
Jest taki zapis.
I dlatego odbieram ten termin, który został wyznaczony na dzień 13, czyli dzień przed wejściem w życie ustawy, jako chęć procedowania tego według starych przepisów, bo to daje, czy zwiększa sukces potencjalnego inwestora na to, żeby wiatraki pojawiły się w gminie Lwówek według starych obowiązujących przepisów. I jeszcze jedną mam uwagę do tego. Jeżeli jest ogłoszenie, które mówi, że plan został wyłożony 13 i 13 przeprowadzamy dyskusję, to ja na przykład pracując i mając mnóstwo spraw na głowie, nie mam czasu na to, żeby się zapoznać i nie jestem przygotowany do tego, żeby w tej dyskusji aktywnie uczestniczyć.
Znaczy ja powiem, odpowiadając na ten punkt, no każdy artykuł nowej ustawy jest ważny tak samo jak ten, który pan zacytował. Także artykuł 15, który zakazuje stawiania turbin większych niż przewiduje ta nowa ustawa. Tylko
To jest kwestia interpretacji
jest tu jasno napisane, jeżeli w planie miejscowym, o którym mowa w artykule w ustępie drugim
ale uchwalonym.
przewiduje lokalizację elektrowni wiatrowej, organ administracji architektoniczno-budowlanej, organem administracji architektoniczno-budowlanej jest na naszym terenie starostwo powiatowe w Nowym Tomyślu.
Uchwalonym.
Mówiąc prosto, nie wyda decyzji na budowę.
Proszę przeczytać ten artykuł, o którym ja mówiłem przed chwilą, bo tam jest jasno i wyraźnie zapisany. Wtedy...
Ale ten artykuł też jest jasno i wyraźnie napisany.
Tak, ale proszę przeczytać ten punkt, który mówi, to jest chyba bodajże trzeci albo drugi, który mówi o tym, w jakim trybie będzie procedowany plan, jeżeli jest wyłożony przed wejściem w życie ustawy.
Ja muszę znaleźć.
To jest artykuł 15 ustęp 6 i 7.
Tak. Punkt 7. Do projektów planów miejscowych albo ich zmiany oraz inwestycji realizowanych na podstawie ustaleń tych planów, w stosunku do których przed dniem wejściem w życie ustawy pierwsze, dokonano wyłożenia, stosuje się przepisy dotychczasowe, drugie, nie dokonano wyłożenia, stosuje się przepisy ustawy.
I właśnie, i teraz jesteśmy w tym punkcie, jeżeli mogę tutaj położyć kropkę, więc rozumiem, że to przyspieszenie, czy nagłe pojawienie się tego ogłoszenia, wyłożenie, dyskusję, ale proszę mi pozwolić, ja pana słucham, nie przerywam, więc proszę posłuchać.
Tak. Ale to nie były nagłe.
Rozumiem, że ten zapis jasno mówi, jeżeli został plan wyłożony, to będzie procedowany dalej według przepisów obowiązujących do dnia wejścia w życie ustawy, czyli żadnych przepisów nieregulujących kwestii stawiania wiatraków. No ale pan to przeczytał przed chwilą.
Jest kwestia jedna, tak jak
I teraz kwestia interpretacji.
punkt wcześniejszy pisze w punkcie trzecim jasno i wyraźnie, że jeżeli w planie miejscowym, o którym mowa,
Ale uchwalonym. Natomiast mówimy o wyłożeniu.
przewiduje się lokalizację elektrowni wiatrowej, organ administracji architektoniczno-budowlanej odmawia wydania pozwolenia na budowę. A jest jedna kwestia, czy ja mam pewność, że inwestor nie postawi 70-metrowego wiatraka, który będzie spełniał wymogi tej ustawy. Jako dziesięciokrotność z tego względu, że będzie 700 metrów od zabudowy. Ma prawo inwestor postawić?
Ma prawo, jak najbardziej w myśl nowej ustawy ma prawo, tylko wobec tego, według jakich przepisów będzie to procedowane.
Tak, no ma prawo. Według nowych, bo nie dostanie pozwolenia na budowę.
No, przed chwilą zostało przytoczone, że może to być procedowane, jeżeli plan został wyłożony do dnia wejścia w życie ustawy. To są dwa sprzeczne zapisy i teraz jest kwestia interpretacji, bo jeden mówi jasno o jednej rzeczy, ale odnośnie uchwalonych planów, natomiast drugi mówi jasno.
No ale to znaczy, no, ale musicie Państwo zrozumieć, że wyłożenie planu, plan to jest plan.
To jest wyłożenie.
To jest wyłożenie planu. Od tego rozpoczyna się procedura typowo zbierania wniosków i trwa do 24 sierpnia. Do 24 sierpnia wszyscy zainteresowani mieszkańcy mogą swoje uwagi i wnioski składać do tego planu. Też jak Państwa zaznajomiłem, procedura nad uchwałą Rady trwa od 28 czerwca 2012 roku. Jest kwestia jedna, nie wychodzimy tu naprzeciw niczego, jest zabezpieczenie, że inwestor będzie musiał postawić te wiatraki zgodnie z nową ustawą.
I tutaj mam odmienne zdanie, bo przepis mówi dosyć jasno, ten zapis w ustawie i to jest właśnie ta furtka, dlaczego to się odbywa dzisiaj w takim nagłym trybie. Moim zdaniem oczywiście,
Znaczy, no ale co Państwo rozumieje
A dlaczego nie odbyło się na przykład 17 wyłożenie?
nagły tryb?
Proszę, panie burmistrzu, proszę mi odpowiedzieć, znając tą ustawę, dlaczego nie zrobił pan wyłożenia 17? Na przykład.
A co by to zmieniło?
Dlaczego? Zmieniło, że mielibyśmy jasną sytuację, że ten przepis, który pana zdaniem on nie ma znaczenia, a moim zdaniem...
To cała praca czteroletnia by wtedy poszła na marne.
A no więc właśnie, no nie. No to...
No też musimy szanować swoją pracę, którą 4 lata temu Rada Miejska rozpoczęła, tak?
Czyli pan mi, czyli w tym momencie i tą wypowiedzią przyznaje mi pan rację, że moje rozumowanie jest jak najbardziej logiczne, bo jeżeli pan mówi, że poszłoby to 4 lata pracy, poszłoby na marne, to przyznaje mi pan rację, że ten przyspieszenie i to wyłożenie planu w tej chwili,
Nie. Ale to nie jest przyspieszenie, to jest procedura, która trwa od 2012 roku. Plan, jeżeli...
ale mówię, przyspieszenie przed wejściem w życie nowej ustawy.
Nie, to nawet nie było brane pod uwagę. To była ten plan miał być wyłożony na początku czerwca.
Okej.
Jeżeli nie został wyłożony tylko i wyłącznie z tego względu, że po przeczytaniu tego planu dopatrzyliśmy się szeregu uchybień, błędów i został ten plan z powrotem wrócony do firmy ITI, żeby te błędy i uchybienia poprawić. I z tego względu jest ten termin.
Jak się... Dobrze. Pan zostanie przy swoim zdaniu, ja zostanę przy swoim. Zgłosiłem wątpliwość i myślę, że mam do tego prawo, bo to jest ta dyskusja. Ale mam jeszcze jedno pytanie. Jak się zakończyło procedowanie czy postępowanie nad planem Chmielinko 2?
Obecnie jest, powiem w ten sposób, jest w Naczelnym Sądzie Administracyjnym w Warszawie.
Czy gmina składa odwołanie?
Złożyła odwołanie.
Złożyła. Ile nas kosztuje dojście do Naczelnego Sądu Administracyjnego, przygotowanie planu, obsługa prawna i wszelkie czynności z tym związane?
Tylko obsługa prawna około 4000 zł.
A przygotowanie planu?
Tam nie ma. No to jest, nie pamiętam ile, jaka oferta 4 lata temu była, 14 tysięcy.
Dziękuję.
Czy do wyłożonego planu Państwo macie jeszcze jakieś pytania?
Nie widziałem ja właśnie rozmieszczenia. To jest, mówimy o odległościach 1000 metrów, a
Od 1000 do 1500 metrów. Od najbliższej zwartej zabudowy wsi Chmielnik.
ja tutaj...
Po drugiej stronie jest tak zwana Suć. A po lewej stronie,
No ale od Suci też tam jest ta odległość. Ile jest?
po lewej stronie jest no, ta żwirownia firmy Danielewskiej.
Dziczy wysokości.
Nie? Bo to jest na tym.
To jest żwirownia Danielewski tam, tak?
Tak, tak. Nie, nie, to co tu jest projektowane, to nie. Kawałek dalej jest, w kierunku na
A ta żwirownia to jest tutaj te aksony?
To Jabłońska. To jest ta pani, która tam przez wiele lat nam nie płaciła i to nie wiem, czy zostało kupione.
Jabłońska, tak. Nie, no bo ja właśnie mówię, doczytałem się może tego artykułu 15, doczytałem, że plan zagospodarowania powinien być uchwalony na dzień.
Jest kwestia jasna. Ja jasno czytam artykuł 15, jeszcze raz powtórzę, jeżeli w planie miejscowym, o którym mowa, przewiduje się lokalizację elektrowni wiatrowych, organ administracji architektoniczno-budowlanej odmawia wydania pozwolenia na budowę.
I mogę tutaj powiedzieć słowo, bo ten artykuł mówi również dosyć jasno. Mówi w czasie przeszłym i mówi o fakcie dokonanym. I mówi jasno o planie miejscowym, o którym mowa, czyli to jest plan, który już jest uchwalony. I idąc dalej, ale proszę dać mi pozwolić ciągnąć moją drogę rozumowania.
Nie, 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 nie. Albo jest procedowany, albo jest uchwalony, to jednoznacznie.
Tego nie ma napisane. Natomiast jest napisane w tym, który prosiłem o przytoczenie w tym punkcie, że jeżeli nastąpiło wyłożenie, to jest procedowane według obowiązujących przepisów przed wejściem w życie. I teraz, jeżeli tam jest tak jasno sformułowane, a tu nie ma tego sformułowania,
To znaczy tak, jeżeli w planie miejscowym, bo teraz zacytuję to dosłownie, jeżeli w planie miejscowym, o którym mowa, w ustępie drugim lub w ustępie 7.1, a ustęp 7.1 stanowi do projektów planów miejscowych albo ich zmian oraz inwestycji realizowanych na podstawie ustaleń tych planów, w stosunku do których przed dniem wejściem w życie ustawy dokonano wyłożenia, stosuje się przepisy dotychczasowe. Także tu jasno ten artykuł 15 punkt 3 wskazuje i odnosi się do tego zapisu 7.1. A ja naprawdę nie wiem, nie jestem w stanie ocenić, bo my w planie miejscowym uchwalamy maksymalną wysokość turbin. Jeżeli inwestor będzie chciał te turbiny posadowić na tej bazie, musi spełnić te wymogi i mogą być to turbiny wysokości 90-100 metrów. I wtedy inwestor spełni wymogi nowej ustawy.
to jest zrozumiałe. Jeżeli obniży wysokość, może już jest bliżej do
No. Tak. No.
To jest jednoznaczne.
zabudowań.
No a dlaczego my jako gmina mamy inwestorowi zamykać drogę do realizacji tego celu?
Znaczy, ekonomia przemawia za tym, żeby to mieć tak, że jest...
A to już jest biznes inwestora. Jeżeli inwestor stwierdzi, że mu się nie będzie opłacać inwestować, no to nie będzie inwestował. No to jest jednoznaczne.
No nie, no właśnie, no.
No. Jeżeli turbiny będą za małe, nie będą wytwarzać, nie generować tyle prądu, no to po prostu odstąpi od tego.
Energii to...
A ja mówię, realizujemy uchwałę Rady, jest uchwała Rady, Rada jest organem ustawodawczym. Ja jako urząd, jako burmistrz jestem organem wykonawczym i też nie chciałbym mieć później zarzutów w stosunku do mnie, że nie realizuję uchwał.
A jakie będą losy tej uchwały? Mogą być te same losy, co poprzedniej. Także, że ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że ja robię swoje, a społeczeństwo swoje i nikt na nikogo się nie obraża, no bo żyjemy dalej w tym samym środowisku. Także
To nikt nie mówi o obrażaniu, tylko można być zwolennikiem wiatraków, można być przeciwnikiem.
no. Oczywiście ja i szanuję przeciwników, sam jestem zwolennikiem, mam instalację na domu, planuję fotowoltaikę też założyć, bo to się będzie opłacało, bo widzę po tych panelach, że jednak ten okresy słoneczne w trakcie lata są.
Każdy ma prawo przedstawić swoje zdanie.
I od 3 lat w ogóle gazu nie włączam, także że widzę same korzyści z tego. Jestem naprawdę zwolennikiem energii odnawialnej, od produkcji biomasy, fotowoltaika i nie wiem, co tam jeszcze wymyślą, bo przejdźcie się na drugi dzień po opadach śniegu, w tym dniu jest śnieg biały, za 2-3 dni robi się sadza.
Wszyscy jesteśmy za energią odnawialną, tylko żeby nam...
No.
A wiatraki są najbardziej dokuczliwą formą produkcji energii odnawialnej.
Nie, no może tak, może nie tego. Ja jestem też za energią odnawialną, ale jednak Sejm, Senat kierował się czymś, tymi odległościami, że doprowadził do tych dziesięciokrotności wysokości wieży.
No i ja też
Także, że tutaj szanuję to, że należy to przestrzegać, bo zawsze miałem zarzuty w stosunku do poprzedniej ustawy, gdzie nie było odległości minimalnej, jaką należy. I w ten czas była dyskusja. Na dzień dzisiejszy jest odległość dziesięciokrotności wieży, łącznie ze śmigłem.
I to zabezpiecza.
Jest sprawa czysta
i to
Tak, to jest tak.
i w tej formie jestem za energią odnawialną.
Ja też jak najbardziej.
No i w tym punkcie się zgadzamy. Też jestem za tym, żeby przestrzegać ustawy. I na pewno tej ustawy będziemy przestrzegać. Ale też, tak jak wspomniałem, nie możemy inwestorowi zamykać drogi inwestowania.
Jest jeszcze jedna kwestia, to jest rzecz już zupełnie gustu, czy to jest dewastacja krajobrazu, czy nie. Moim zdaniem to jest dewastacja krajobrazu. Czasami albo często zdarza mi się być na zachodzie Europy, a szczególnie w Niemczech. I szczególnym takim przypadkiem, do czego może doprowadzić niekontrolowana budowa wiatraków, jest wschodnia Fryzja. To jest taki rejon nad Morzem Północnym. Tam na obszarze powiatu, powiedzmy wielkości powiatu nowotomyskiego stoi 800 wiatraków. Proszę sobie wyobrazić to zagęszczenie. Tam się nie da żyć. Tam po prostu ludzie porzucają gospodarstwa i uciekają, bo zostali w taką sytuację wmanewrowani.
No my...
Oglądam takie programy niemieckie i widzę, że tam społeczeństwo coraz bardziej odczuwa niedogodności.
<laughs> Dobra, czy jeszcze jakieś merytoryczne pytania co do wyłożonego planu?
Znaczy merytorycznie to będziemy się pewnie na piśmie ustosunkowywać, bo to innej możliwości nie ma.
Tak. Jeżeli nie, dziękuję bardzo, zamykam dyskusję publiczną.
Ja bardzo proszę osoby, które się nie wpisały, żeby się wpisać na listę obecności, dobrze?
Do widzenia.
Do widzenia.